Witajcie w mojej nowej serii. Ostatnio, jak przeglądałem YouTube, to sobie tak pomyślałem, że dlaczego nie dzielić się tymi filmami, które są jakieś, nie wiem, super fajne, które są bardzo popularne, dlaczego się nie dzielić z tym wami? Dlatego stwierdziłem, że zrobię sobie taką serię, że raz w tygodniu będę wrzucał wam, opowiadał wam o filmach, które były popularne, które bardzo jakoś mi się podobały, które na przykład mnie wzruszyły, które sprawiły, że płaczę, które sprawiły, że się śmieję. I o takich filmach będziemy rozmawiać raz w tygodniu, będę wam wrzucał ulubieńcy tygodnia tak zwani. Ale co, zaczynamy. Pierwszym filmem, który chciałem wam polecić w tym tygodniu, to jest film Mike'a Tompkinsona. To jest koleś, który od 8 roku beatboxuje i zrobił taki film ostatnio, przeróbkę a cappella wersję w piosenki Clarity Zedda. Ona jest bardzo fajna, on wszystko robi swoimi ustami. Naprawdę na kanale ma mnóstwo innych filmów, tak więc zachęcam do obejrzenia tego filmu Mike'a Tompkinsona. Drugim filmem, który chciałbym wam polecić, to jest Human Slingshot. To jest grupa ludzi, grupa przyjaciół. Wybrała się poza miasto i zrobiła sobie taką katapultę, nie wiem jak to powiedzieć, procę, ludzką procę. Wszystko możecie zobaczyć tutaj w tym filmie, naprawdę niesamowity film. Koleś ma dużo więcej ciekawszych takich filmów, takich niesamowitych, tak więc możecie zobaczyć u niego na kanale. A trzecim filmem, który mogę polecić, który na przykład był wiralem u nas w Polsce w zeszłym tygodniu, to jest reklama Metafenu. To po prostu trzeba zobaczyć i będziecie wiedzieć, dlaczego to był wiral. Tak więc dzięki wielkie za dzisiejszych ulubieńców tygodnia. Napiszcie mi, co uważacie o takiej serii. No i co, miłego dnia wam życzę. Trzymajcie się ciepło. Cześć, cześć, cześć.